Всем привет, melduje się Kobikowski. Na stole recenzyjnym wylądowała gorąca nowość od Cobi, czyli Panzer pięć Panther w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Jak już wcześniej oczywiście wielokrotnie wspominałem, uwielbiam tą serię i miałem duże oczekiwania wobec Pantery, nie zawiodłem się. Od razu Wam powiem, że model jest fantastyczny, bardzo mi się podoba i nie będę się tutaj za bardzo czepiać w tej recenzji w ogóle. Nawet tych, tych wiecie, tym, że tak powiem, kwestii mikrowymiarowych, to, że model jest faktycznie troszeczkę za duży, jak na skalę jeden do czterdziestu ośmiu, wiadomo, w przypadku serii klockowej jeden do czterdziestu ośmiu tutaj jest swego rodzaju szyldem, punktem odniesienia, celem projektanta. Natomiast no, nie, nie będziemy się tutaj czepiać jakichś milimetrów. Wiadomo, że w przypadku klocków nie, nie można, nie ma wszędzie możliwości wyregulowania wszystkiego co do tam, co do milimetra, tak? Dobrze. Natomiast generalnie wiemy, o co chodzi, wiemy, do jakich mniej więcej gabarytów twórcy tutaj dążą i nam bardzo się to podoba. Zajmiemy się oczywiście teraz obejrzeniem tego, tego modeliku z każdej strony. Porównamy sobie jeszcze blisko z innymi modelami z tej serii i zastanowimy się, co nam się bardzo podoba, a co nam się nie podoba. Liczę na Wasze komentarze w tym zakresie. Więc tak, słuchajcie, ogólnie <laughs> po pierwsze tak, co, co wspaniałe oczywiście, że na pierwszy rzut oka już nie ma w ogóle wątpliwości, na jaki model, na odwzorowanie jakiego modelu tutaj patrzymy, tak? Wiadomo, że chodzi o Panterę. Jest tutaj kilka, zostało tutaj uchwyconych kilka charakterystycznych e, takich elementów, które powodują, że no wszystko jest jasne, tak? Co prawda tak, co prawda układ jezdny, układ jezdny, czyli cały ten układ tych kół i w ogóle no, kształt tarcz tych, tych kół, to jest oczywiście jakby żywcem zdjęte z tygrysa, którego tam widać w tle, tego jasnoszarego. Oczywiście, że byłoby wspaniale, gdyby, gdybyśmy mieli tutaj um, nowy, idealnie dostosowany do Pantery wzór kół, tak, takich, tych takich właśnie, tych takich dysków wklęsłych. Natomiast no, zostały wykorzystane te elementy już z Tygrysa, które tutaj no, idealnie pracują i funkcjonują. Według mnie dobrze, dobrze tutaj się wkomponowują w ten model i no, nie ma co gadać. Po prostu jest jak jest, tak? Mogło być, mogłoby być lepiej, tak? Więc tutaj jakby chwytamy się tego, że jesteśmy już blis, bliscy tutaj doskonałości, ale jeszcze właśnie mamy pole do, do udoskonalenia w przyszłości, jeżeli chodzi konkretnie o ten model, tak? Zobaczmy sobie, jak to, jak to tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o spód, no to mamy tutaj ten sam genialny, bardzo dobry Typ konstrukcji, takiego budowanie, budowanie w poprzek. Jest to praktycznie, wiecie co, dokładnie toczka w toczkę to, co było w, w Tygrysie, tylko jakby o jeden, o jeden stud mniej, tak? Bo tam cały ten układ jezdny jest rozszerzony jeszcze o jeden stud dalej na boki. W związku z czym te gąsienice jeszcze bardziej wystają spod, spod kadłuba. Tutaj, jeżeli chodzi w ogóle o, jeszcze mam tylko tyle do powiedzenia, jeżeli chodzi o gąsienice, że one w tym modelu są troszeczkę jakby za szerokie, no ale to jest to, co powiedziałem, że no nie mamy możliwości tutaj, nie ma, nie ma gąsienic co do, mil, co do milimetra, tak? Z regulacją co do milimetra w COBI, tak? Te jednostudowe byłyby za wąskie. Tutaj idealnie by było, gdyby one nie miały tutaj tego, rozumiecie, gdyby się kończyły tak troszeczkę tutaj tuż, tuż przy tym obrysie kadłuba i wtedy były, byłyby idealne, no ale mamy, mamy co mamy, musimy się tym cieszyć, tak? Słuchajcie, bardzo dobrze zaprojektowany według mnie przód. Tutaj świetnie znajdują świetne zastosowanie te nowe elementy, takie um, półokrągłe z, z tym takim, widzicie tutaj, z przedłużeniem um, kafelkowym, wygładzonym. Bardzo dobrze. I dalej ten klocek narożny. Co prawda ze studem wystającym, ale według mnie on tak aż bardzo tutaj nie razi. <clears throat> Przednia płyta pancerza prosta, ale z otworem tutaj właśnie na, na karabin maszynowy. Ten, to, ta obsada tego karabinu maszynowego jest na takim, na uchwycie typu łapka, osadzony właśnie na, na takim zawiasiku i jego trzeba tak przetknąć i zamontować tą, tą płytę. No według mnie to bardzo dobrze, tutaj się bardzo dobrze to wygląda. Bardzo mi się podoba, tak? Tutaj fajniusio, zobaczcie, lekko schodzący w dół ten, tą, ta wystająca część kadłuba, tak, lekko schodząca w dół i tutaj charakterystyczne oczywiście ścięcie, żebyśmy mieli wątp- nie, żebyśmy nie mieli wątpliwości, że mamy do czynienia oczywiście z Panterą właśnie, a nie choćby z Tygrysem, który tu miałby, miałby mieć prostokątne kształty. No i też charakterystyczna tutaj tuba na, na wycior z boku, ładnie zamontowana. Nam się oczywiście bardzo podoba. Z tyłu, z tyłu sporo się dzieje, mianowicie widzimy różnego rodzaju kratki wentylacyjne, te, te filtry tutaj, no i rury wydechowe z tyłu. Oczywiście tego detalu nie mogło zabraknąć. Tutaj widzimy te z tyłu też te takie chyba skrzynki jakieś um, dodatkowe. Tak to ma, ma, ma chyba że to jest takie um, po prostu przedłużenie kadłuba w ten sposób odwzorowane. No i tutaj jakiś tam, to jest chyba taki otwór na, na tą korbę do uruchamiania silnika lub element mniej więcej w tym stylu. Nie wiem, czy tam była, czy tam była jakaś klapka serwisowa taka od, um, Nie, nie, nie pamiętam teraz, ale są detale, więc nas to cieszy. Zobaczcie, tak to wygląda tutaj. No, uważam, że to jest bardzo dobrze. No, pamiętajcie, że to jest, to jest mały model, tak? To jest malutki model, więc tutaj według mnie yy, zostało wyciśnięte maksimum z tego, z tych gabarytów. No więc tak to wygląda. Tak to wygląda. Czyli jeszcze o dnie chciałem coś powiedzieć. Nie, tutaj ten układ właśnie poprzeczny, tutaj prawie identycznie jak, jak w Tygrysie jedynce. Dobrze, a jeżeli chodzi o wieżę, no słuchajcie, w tym wymiarze, w tym wymiarze według mnie no coś więcej udałoby się uzyskać tylko przy zastosowaniu klocków o jakiejś tam, wiecie, wysokiej specjalizacji, po prostu klocków chyba tylko jednorazowych, takich, które byłyby zrobione po prostu specjalnie dla, dla tej wieży. A tak, jeżeli są w momencie, kiedy używamy klocków ogólnie dostępnych, um, ogólnego zastosowania, to według mnie to jest maksimum, co da się tutaj stworzyć, odwzorować. Widzimy tutaj oczywiście potężne też właśnie ta, ta osłona tutaj tego przodu wieży z, z obsadą, z jarzmem działa. Sama armata, super. No i tutaj zobaczcie, widzimy jeszcze oczywiście taki wydatny, wydatną wieżyczkę obserwacyjną dowódcy, tak zwany garnek. No i tutaj oczywiście jeszcze jakiś peryskopik mamy. No słuchajcie, według mnie to jest po prostu kwintesencja em, właśnie takich wyrafinowanych, em, smakowitych, klockowych konstrukcji. No to, słuchajcie, te wymiary według mnie są idealne, po prostu no są idealne. Teraz sobie jeszcze może tutaj właśnie postawimy sobie wszy-, wszystkie modele, które udało mi się tutaj na szybko zebrać obok. Więc tak, teraz jeszcze na pewno do tego, do tego grona zacnego już niedługo dołączy Sherman, bo Sherman też już doszedł i będziemy Shermanika czym prędzej będziemy recenzować. Możecie głosować tutaj w komentarzach, czy najpierw mam zrobić Shermana, czy tego Horscha, ten, ten samochód taki um, niemiecki w kolorze ciemnoszarym. Dobra, no według mnie tutaj, słuchajcie, bardzo ładnie teraz ta, ta kolekcja nam się prezentuje. Z-, zobaczcie, bo ym, no nie wiem, tak na, na mój stan, na mój stan wiedzy, bo już teraz nie sprawdzałem dokładnie wymiarów, więc tutaj mogę się potknąć, ale Pantera nie była o, aż, aż tak dużo większa od, od T trzydzieści cztery z armatą osiemdziesiąt pięć milimetrów, nie? Więc tutaj według mnie troszeczkę może jest To by trzeba dokładnie pomierzyć, ale tak jak mówię, chcę, chcę uniknąć tego. Chcę uniknąć kwestii wchodzenia w, już w milimetry, tak? Generalnie mamy, mamy tutaj fajne odwzorowanie w okolicach tej skali jeden do czterdziestu ośmiu. No Panzer trójka mniejsza, ale chyba, chyba powinna być jeszcze bardziej mniejsza. No i tutaj chyba, nie, nie jestem pewny, czy nie najlepiej wygląda to zestawienie Tigera jeden z, właśnie z Panterą. Tiger jeden, zobaczcie, tą, tą przestrzeń między gąsienicami ma właśnie szerszą o jednego studa. Nie, tutaj wyraźnie widać też szersze jest tutaj z tymi, z tymi błotniczkami. Czekajcie. Tak. Z błotniczkami tutaj on jest też już szerszy. No i sama konstrukcja, widzicie. Tylko że zobaczcie, Pantera, Pantera jest troszeczkę wyższa. Hmm. No tutaj trzeba by, trzeba by pomierzyć, ale nie róbmy tego. Więc tutaj odstawmy je na, na tamte modele na swoje miejsce. Słuchajcie, ja uważam, że jest naprawdę super i, i model jest naprawdę godny polecenia. Nie mówiąc już o tym, że stanowi też oczywiście bardzo dobre źródło części w kolorze piaskowym. Mamy tutaj różnego rodzaju, wiecie, te, te skosiki, naroża, te dekielki tutaj. Bardzo fajny ten de- dekielek z nadrukiem, z nadrukiem włazu. No super, nie? Według mnie przydatne mogą być też te właśnie te zaokrąglenia tutaj w kolorze, w kolorze piaskowym. Bardzo fajnie, słuchajcie. Model jest naprawdę prima sort. Dwa kciuki ode mnie w górę. Bardzo dobrze. I, i chyba nie mam już więcej nic do powiedzenia, bo już tutaj z zachwytu zaraz będę się rozpływać. Ja słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Jak już wspomniałem wcześniej, możecie pisać w komentarzach, czy wolicie szybciej teraz Shermana w skali jeden do czterdziestu ośmiu, czy tego Horscha w skali jeden do trzydziestu pięciu. Trzymajcie się, cześć!